I dzień doberek, dzień doberek, witam Was bardzo gorąco i serdecznie. Tak, ja się właśnie wyspałam, postanowiłam, że nagram Wam dzisiaj vlożka troszeczkę. Uff, mamy dzisiaj co? Na pewno poniedziałek. Na pewno zrąbany jeszcze czas <laughs> dla mnie, taki troszeczkę emocjonalnie. No, zaczniemy sobie taki pff, e, jakiś lajcikowy e, vlożek. Zrobimy sobie szybką pielęgnację. Pokażę Wam, jak dzisiaj pięknie spadł śnieg, jak jeszcze zdążę. Co ja szukam? Wacika. No, mam nadzieję, że u Was wszystko w porządeczku. Mam nadzieję, że te domowe vlogi mimo wszystko jakoś tam Wam się podobają. Ja generalnie dzisiaj w planie to mam tak, nie wiem, bo jak patrzę na pogodę, to już wtedy nic nie mam. <coughs> Dalej mnie trzyma kaszel. E, miałam takie cięższe dni teraz, wiecie też, że byłam troszeczkę mniej nawet na, nawet na Instagramie. Jeśli już to coś tam dodałam, powieliłam bardziej e, niż, niż nagrałam. E, jak wiecie, to teraz właśnie minęły dwa lata, odkąd mój tato odszedł i to jest taki, taki trudny moment dla mnie. E, wciąż się z tym nie pogodziłam, nie pogodzę. Jest to dla mnie zbyt świeże, to jest tak, jakby było wczoraj, więc dlatego jestem taka trochę wyłączona ze świata żywych. E, dobra, co? Zróbmy sobie pielęgnację, powiedziałam, tak? Nie wiem, chyba zaaplikuję na całą buzię ten krem. Mam ochotę. Hydrocare i to jest Bandy, nawilżający krem żel pod oczy niby. A my sobie go... No i po co się pieklisz? Nie wiem, czy szczeka na moje koty, które są na oknie, czy jak. Aha, tutaj mam jeszcze krem pod oczy. Tak, e, tutaj mam jeszcze otwartą saszetkę kremu pod oczy i on jest bardzo fajnym kremem, o dziwo, ale już nie chcę się, nie chcę się już za dużo jarać, bo jeszcze zrobię błąd i go po prostu zamówię sobie, tak jakbym nie miała pielęgnacji, a mam dwie całe siatki. Także wzbraniam się strasznie. Chciałabym trochę zrobić sobie porządek, w, nie w garderobie, w garderobie właśnie zrobiłam. Chciałabym zrobić porządek z kosmetykami. E, czy dzisiaj to zrobię? Najstarsi górale nie wiedzą, czy się dzisiaj zepnę. Chęci mam. To już jest niby dużo, ale czy mi starczy czasu? Bo bardzo chciałabym pójść na siłownię, ale ta pogoda po prostu mnie lekko zniechęca. Krem pod oczy. O, tu już sobie gdzieś włosa wsadziłam w oko. Rzęsy moje, to już mówiłam chyba, że na drugi dzień czy na trzeci dzień nawet już zaczęłam je sobie po prostu prawie że wyrywać, bo, bo coś mnie irytowały, jakoś nie tak były naklejone i, i tak palec grzebalec, palec grzebalec, aż w końcu je w końcu usunęłam.
Praktycznie wszystkie z całego oka, także na, na lewym oku, czyli na tym tutaj, jak teraz widzicie, tu mam naklejone po prostu kępki, a tu jest resztka właśnie ze zrobionych rzęs. I niby one miałyby mi wytrzymać dwa i pół tygodnia. Nie ma nawet takiej opcji. Ja zakupiłam sobie teraz nowe rzęski wczoraj. Przetestujemy je sobie. O, takie. Zaryzykowałam i postawimy na taki trochę, na takie po prostu fluffy, trochę mam wrażenie, że jak dla mnie to one są zbyt, zbyt takie e, volume. E, chyba nie aplikuję żadnych rzęs na oko, nie chce mi się, szczerze mówiąc, o, tu już macie, tu już mam taką wykrzywioną, słuchajcie, wszystkie rzęsy idą w inną stronę. Masakra po prostu. Dobra, rozczeszemy je sobie i chce mi się kleić po prostu e, kępki na te rzęsy. Tak jak mówię, tu są rzęsy zrobione, zobaczcie na moje oko, jak wyglądają. No nie, no nie. Nie, na razie nie wrócę, chyba będę sobie po prostu, na razie będę się ratować i będę sobie tak właśnie kleić, podklejać. Więc tutaj ewentualnie sobie też chyba zarzucę zaraz kępeczkę jakąś, nie wiem jaką, co tutaj mam, tu mam jakieś, tylko poczekajcie, nie, to nie będzie, to musi być tu wewnątrz. Chyba wewnątrz nie mam, mam wszystkie takie long, long, long. Takie naprawdę long. Dobra, ja się muszę zbierać, nie ogarnę się. Nie ogarnę się. O, tutaj mam takie krótsze. Dobra, to zobaczymy, czy, zobaczymy, czy nam się uda zaaplikować szybciutko. Zaraz Wam pokażę, tutaj sobie zaaplikuję po prostu o w kącik. Od razu zobaczycie, jak wygląda aplikacja. Tak wygląda. O, na białym sweterku Wam pokażę. Tylko nie wiem, czy będzie za długie. O, nie będzie. No i dobra. No i widzicie, w ten sposób wyrównałam sobie tą przestrzeń. Ok. Teraz jedyne, co mi zostaje, używam te W siedem. One są troszeczkę takie, troszkę takie plastikowe, bym powiedziała. Gdzieś czuję klej. Chcę iść dzisiaj na solkę i na, i na siłownię. Taki mam plan. Zaraz się w coś szybko przyodzieję. Najlepiej to bym się ubrała w coś sportowego, bo idąc na e, solarium, żeby dużo z siebie nie ściągać. Balsam na usta. Nie robię żadnej, jak widzicie, zrobiłam tylko pielęgnację, nie robię żadnego makijażu, nic. E, po prostu przyodzieję się i zaraz Wam się pokażę. Okidoki, moja stylóweczka jest taka na sportowo. Mam na sobie leggings, bardzo sportowe i taki mini golfik z Miss Moi. Tak wyglądam, tak wyglądam, buty mam. Muszę mieć takie porządne. Traperkowate założyłam, gdyż Gdyż może być ślisko i tak się będę bała iść. Dobra, mam trzy przesyłki do nadania. Mam nadzieję, że się tu zmieszczę. Jakimś cudem. Dobra, jakimś cudem. Przesyłeczki do nadania. Tutaj mam słuchawki, o których nie mogę zapomnieć, jak wrócę. Ok, i nakładamy sobie kurtkę, a kurtkę w tą piękną pogodę wybierzemy sobie. Mamy dzisiaj trochę złota na sobie, więc wybiorę zdecydowanie tą złotą. O, o tak. No i teraz jeszcze tylko biorę torebkę, kurtkę mam, jeszcze pokażę, bo z tyłu ona ma super plecy. O, zawsze pytacie o tą kurtkę na vlogach, tak wygląda. Eee, okidoki. <coughs> Ja już jestem ready, steady. Jeszcze tylko zobaczę, jakie mam tam e, u siebie. Czekajcie. Aha, ja nie położyłam sobie tego sila na te kępeczki, czekajcie. Myślałam, że dzisiaj zaaplikuję te nowe, ale trzymają mi się jeszcze super te z wczoraj. Te mi się trzymają, więc na razie nie zaaplikujemy. A dobra, wsadzę sobie już od razu w torebkę. No, więc ja już jestem gotowa. Chociaż powinnam wypić teraz chociaż jeden z suplementów. Patrzcie, czy mam wszystko. A, ja się dzisiaj nie psiknęłam. Jak to tak? Jak to tak bez zapachu? Chcielibyśmy dzisiaj pachnieć, nie wiem, bakaratem bym chciała, ale dzisiaj wybiorę Tom Ford. I to jest ta, ten zamiennik tego. Ach, to jest zamiennik, słuchajcie, jaki Wam polecam kupić u Perfume Perfume za dwadzieścia pięć funtów albo dwa za czterdzieści pięć i to jest nic innego jak zamiennik Toma Forda Bitter Peach. Polecam serdecznie. Ja już wychodzę. Światło zgasiłam, tu wszystko jest. Dobra, a resztę mam tutaj. Także przyodzieję torebkę, zaraz Wam pokażę w ogóle pogodę. O, zapomniałam, że zapomniałam, że statyw mam tam. Słuchajcie, taka jestem zorganizowana jak ta lala. Dobra, przesyłki. Wsadzę sobie słuchawki tylko do torebki. Tutaj mam jeszcze te pastylki, kupiłam na gardło. Bardzo są dobre. Jak ktoś ma problem, ma kaszel taki męczący, to one są naprawdę super. Dobra, posmarowałam i tak już mi się świecą te usta. Zaraz Wam pokażę w ogóle pogodę, jak wyjdziemy. Mam nadzieję, że zbieram coś z tego vlożka. Tak jak mówię, na siłowni na pewno <coughs> nie będę Wam nagrywać, bo już Wam nagrywałam i nie ma sensu mi powtarzać takich vlogów. Mniej więcej tak już ja za każdym razem robię te same ćwiczenia, zaufajcie mi. Czekajcie, godzina trzydzieści osiem. Dobra, to zdążę wypić. Zdążę więc wypić mój Kolagen. E, później napijemy się, wezmę sobie na siłownię, przed siłownią wezmę przed treningówkę, a pierwszy raz zacznę stosować. Wiecie, co ja zrobiłam? Ale jestem blondy. Zrobiłam to, że nalałam sobie chyba wody do szklanki, czy nie? No. A jeszcze nie dodałam tego. Mamy tak, witamina D trzy. Tu mi się kończy, ale mam z Polski jeszcze całe opakowania, chyba tam kilka. Biorę, widzicie, jakie słonko, przebija się tak co nieco o po rękawie mi tutaj. Sunrose, Vita Rose, ale do tych już nie wrócę, już wam mówiłam. Nie są one zbyt fajne w przełykaniu i w ogóle, więc do tych akurat już na pewno nie wrócę. No i Cola Rose, oczywiście mój ulubiony, także do tego zdecydowanie będę wracać. Jak tylko będą jakieś promki, postaram się zawsze to wyłapywać. Cola Rose, a później przed treningiem weźmiemy sobie tak, przed treningóweczkę, kreatynę jak wrócę, bo już nie zdążę. Słuchajcie, muszę wymieszać. No i właśnie chcę zacząć brać L-glutaminę, ale to sobie właśnie wezmę ją w trakcie, w trakcie wysiłku. Dobra. Najgorsze tabletki do połykania ever, jakie miałam. Bzdurą jest mówienie, że są one jak tiktaki. Nie, nie wierzcie, dziewczyny. Nie są jak tiktaki. To też się fajnie łyka. Lubię takie te żelowe. W takiej samej postaci też właśnie zawsze kupuję sobie mm, Nurofen Express. Albo wypiję przed treningówkę, przed siłownią. A L-glutaminę sobie rozrobię z proteiną, z, z białkiem po siłowni, z proteinkami. Dobra, ja lecę i zaraz Wam z drugiej strony pokażę, jak, jaką mamy piękną pogodę. Z powrotem wróciła do nas zima, ale jest dzisiaj słonko, więc jest pięknie. Odzywam się. Dobra, oszczędzę Wam mojego widoku, więc Wam po prostu pokażę, jak jest biało i jak ja kocham ten dźwięk. Taki, taki coś, jak się tak... No, nie ten dźwięk, nie o tym dźwięku mowa, tylko chociaż nie, nie ma przymrozku, więc nie słychać, jest taki mięciutki ten śnieg, ale jest, jak jest pięknie, ślicznie. Zima do nas na, zagościła ponownie, zobaczcie tam w, w górkach, w górkach, na górach jak ładnie to wygląda. O, a teraz jest mniej pięknie. <clears throat> Przyodziałam okular, bo oczywiście będzie mnie zaraz razić e, słońce. E, nie wiem, troszkę mam lepszy nastrój niby, e, bo pocieszam się właśnie, że coś, że coś będę robić i tak nie będę zaprzątać sobie głowy. Ale to są takie ciężkie dni.
No, nie będę już, nie muszę tutaj mówić, że jeżeli któraś z Was, ktoś z Was kogokolwiek stracił teraz jakoś całkiem niedawno bliskiego, to że to po prostu nie da się tak. Niby się przychodzi do dnia codziennego i do czynności i w ogóle, ale to z tyłu głowy, zwłaszcza w czasie takim rocznicowym, czyli w przypadku mojego taty było to piętnastego stycznia, a siedemnastego stycznia, czyli jutro, miałby urodziny, no i tak po prostu nie umiem się pogodzić z myślą, że, że zamiast świętować i zamiast śpiewać i zamiast się cieszyć, i zamiast na przykład telefon wykonać i go jeszcze usłyszeć, to po prostu, że już to się nie wydarzy. I to, to najbardziej właśnie zaprząta mi głowę, że to się już nigdy nie, nie stanie. I te słowo nigdy i że to się nie stanie, do mnie nie dociera. Po prostu musiałby mi to chyba ktoś wbić młotkiem. Nie dociera. Po prostu bardzo ciężko docierają słowa, że już coś się nigdy nie wydarzy. Choćby nie wiadomo co. Czasami jest tak, że w życiu mamy rzeczy, które musimy po prostu przeskoczyć i jesteśmy w stanie to zrobić, a tu po prostu nie, nie jestem w stanie zrobić nic. Tu nie dzieli mnie odległość, tu nie dzieli mnie e, jakaś sytuacja finansowa, że na przykład na coś mnie nie stać, tylko po prostu to się już nie wydarzy. Więc taki trudny czas. Dlatego mnie troszeczkę było mniej <coughs> w social mediach, ale, ale to minie, to minie, jak, jak wszystko. Jak wszystko. Wszystko potrzebuje swojego czasu. No, siłownię moją cały czas robią. Ehm, robią, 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 remontują, remontują. Od dziesiątego lutego podobno ma zadziałać, ale czy to prawda, to nie wiem, tak tylko słyszałam. No pięknie jest, słuchajcie, słoneczko, tylko jest mróz. <laughs> No, więc na siłownię będę musiała się ubrać bardzo, bardzo jakoś ciepło, bo na pewno tam nie będzie cieplutko, a dopiero zgrzeje się pewnie po, pewnie po piętnastu minutach bieżni, nie wcześniej. Dobra, chowam telefon, bo mnie boli ręka e, i odzywam się do Was niebawem. Dobra, od dawien chyba dawna nagram Wam coś tutaj z Greggsa, bo jest o taki, taki, taki. Tam mamy rzeczy w lodówce, tutaj mamy właśnie te wszystkie ciepłe, a tam napoje. No, a ja e, tutaj zaraz będzie szedł mój synek e, ze szkoły. Nie mam za bardzo gdzie Was postawić, chociaż, chociaż czekajcie, przecież ja chyba mam, ja chyba mam statyw w torebce, jak się odgrzebię. Mam. Dobra, ogarnęłam, więc jest super. Nawet nie wiedziałam generalnie, że, że mam go w torebce. E, co ja zawsze sobie biorę w Greggsie, już Wam pokażę. Zawsze biorę sobie porridge, to jest ten taki z e, golden syrup, czyli taki jakby ala trochę z miodem, wiecie o co chodzi. E, oraz, oraz moja ulubiona kawcia w bardzo fajnym kubeczku. I zawsze biorę sobie karmelowe latte e, i cream on the top, oczywiście uwielbiam bitą śmietanę. No, także dietetycznie po to, żeby później móc to spalać.
No, także co, teraz siedzę, piję kawcie, która jest godzina, zaraz wam powiem, trzynasta, za piętnaście minut będzie tutaj mój synek, także ja na niego sobie chwilę poczekam, później polecę wysłać przesyłki, w sumie bym zdążyła teraz, ale wiem, że jak wrócę, to nie będzie miejsca siedzącego, a będę chciała sobie jeszcze chwilkę usiąść. No, także no się wyrobiłam jakoś w ogóle przed czasem, powiem wam szczerze. Aż jestem w szoku, bo zdążyłabym śmielutko pójść na pocztę w ogóle teraz i jeszcze wrócić. Ale nie ma nikogo, kto mógłby mi tutaj zająć miejsce, także wolę po prostu posiedzieć i poczekać. No, także co, ja dopijam sobie kawcie, um, zjem porycz, czekam na synka, później idę na pocztę, z poczty na siłownię, nie, wróć, z poczty na solarium i z solarium lecę do domku, wezmę suplementy i mam nadzieję, że dotrzemy na siłownię, bo, bo bardzo tego potrzebuję. To była wczorajsza pierwsza i ostatnia myśl, z jaką wróciłam z pracy i z jaką zasnęłam, że chcę iść na siłownię. Bardzo chciałam iść w sobotę, wczoraj, e, przedwczoraj. Chciałam iść w sobotę, ale była do czternastej, a ja w sumie wstałam e, po jedenastej czy przed dwunastą. No, także taka situation. Potrzebowałam odespać i dzisiaj też. Nie, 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 nie poczuwałam się najlepiej, więc... <clears throat> Więc po co, po co mam wstawać, jak nie muszę, prawda? Nie założę rękawiczki. Wkurza mnie tylko tu w Gregsie, że właśnie tutaj nie można sobie swobodnie się rozebrać i, i siąść tak, wiecie, normalnie jak w restauracji, tylko kurde, mają zawsze drzwi otwarte, bo chyba nie mają tu wentylacji albo coś, nie wiem, o co chodzi. Zaraz by mi tu zaparowało pewnie od tych tutaj kuchenek. No, także czekam na synka i odzywam się do Was niebawem.
Okidoki robaczki, mamy godzinkę piętnastą. No, ja to chyba na szesnastą dojdę na tą siłownię. Ale to nic, mam dzisiaj dzień wolny, więc bez pośpiechu, jak się wyrobię, tak pójdę. E, mijamy właśnie New Looka, którego mam dosłownie za zakrętem i za tym samym zakrętem. O, pokażę Wam jeszcze, ile promek jest. Ile promocji jest w New Looku. Ale u mnie szafa pęka w szwach. E, tutaj mamy cały ten taki, ale niebo piękne. O, tu mamy Pets at Home, tu mamy Boots i tu będzie zaraz siłownia obok. Także zobaczcie, a ja tutaj za, za tym blokiem mieszkam. Więc no po prostu rzut beretem. E, ja jestem fajnie zgrzana. Jestem fajnie zgrzana po szolce. Idę właśnie do domku. W domku za sekundę zrobimy sobie suplementację i pokażę Wam mini holik. Cieszę się bardzo z jednej rzeczy, którą mi się udało wyrwać, którą zawsze bardzo chciałam w oryginale, a jakoś mi się nigdy nie udawało. Kiedyś ją w Polsce widziałam i chciałam sobie przywieźć, ale bałam się, że, że po prostu, ym, no, że jak się to mówi? Że, że co? Że ulegnie zniszczeniu podczas e, transportu, więc też nie kupiłam. No i tak zwlekałam, zwlekałam, aż w końcu mi się udało, więc zaraz Wam pokażę. A teraz już się rozłączam, bo wchodzę pod górkę, a pod górkę mam śnieg, a za sobą mam góry. Jezu, żebym się tylko nie wywaliła, widzicie? Piękny widok. O, na takie góry. I tam jest słonecznie, a tu jest, a tu jest nie dość, że zimno, mroźno, to jeszcze ślisko. O, dobra, idziemy do... I, i śnieg nie skrzypi. O dziwo, mięciutki jest. Także idę do domku. Domek już mam tu. Bardzo bliziutko mieszkam wszystkiego. I zaraz Wam pokażę holik zakupowy. Także odzywam się do Was za sekundę w domku.